Z cyklu Case Study, praktyczne przykłady rozmawiają Andrzej Burzyński i Daniel Makowski, który jest inwestorem w nieruchomości.
Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, Andrzeju.
Cześć Daniel. Słuchaj, z różnych tematów, które przewijały się, kiedy przygotowywaliśmy ten cykl, powiedziałeś o wyliczaniu cen materiałów na remonty. Jest z tym problem. Dla niektórych być może nie jest to oczywisty problem, no bo co, no zobaczę ile, czego potrzebuję, zobaczę ile to kosztuje, kupię albo zgromadzę budżet, no i mam. Czy to jest problem?
Znaczy, oczywiście to nie jest jakiś tam duży problem, jak mam doświadczenie w remontach, jak remontujemy kilka lat, bo wywodzimy się z branży budowlanej, to myślę, że nie. Ale jeśli zaczynamy, to ekipa remontowa po pierwsze najczęściej to robi za nas i później te wyliczenia wyglądają tak, że albo materiał drogo zamawiają, więc najczęściej musimy to pilnować też, skąd oni zamawiają i za ile, bo często też ekipy remontowe mają na przykład zniżki w jakiejś hurtowni i chcą tam kupować, ale nie takie zniżki, jak my byśmy chcieli, bo oni jeszcze sobie na tym zarabiają. I to jest okej, że sobie zarabiają, ale my też inwestując w nieruchomości zawsze też szukamy tego budżetu, żeby nam się zmieścił przy remontach, przy flipach. Dlatego powinniśmy szukać sami indywidualnych hurtowni budowlanych, bądź też są programy do wyliczania oczywiście, bądź mieć też inżyniera, bądź jakiegoś majstra, który nam będzie to wyliczał i pilnował tych budżetu. No ja powiem taki praktyczny przykład, że mieliśmy taką hurtownię właśnie od takiej ekipy remontowej i zamawialiśmy przez jakiś czas, bo nie było czasu na to, żeby to sprawdzać, czy to jest ok, czy można to taniej zrobić. I kiedyś spotkałem też innego inwestora nieruchomości i on podesłał mi inną hurtownię budowlaną i wysłałem do nich jedno tylko zamówienie, które wysłała mi ekipa remontowa i na samych zamówieniu mniej więcej 3000 zł na materiałach budowlanych 500 zł było różnicy. Więc jak robimy remont generalny, to tych materiałów jest mniej więcej na 20-25 tysięcy, nieraz nawet sięga, przy dzieleniu też na mniejsze mieszkania. Więc 500 zł na zamówieniu 3000 zł to już robi się naprawdę okrągła suma.
Jak z waszego doświadczenia wynika, co wy robicie? Czy firma ma zamawiać, czy wy mówicie firmie, gdzie ma zamawiać, czy wy zamawiacie materiały?
Wiesz co, najpierw dawaliśmy to ekipie remontowej, momentami nawet mieliśmy tak, że z nimi jeździliśmy i patrzyliśmy, co oni biorą, żeby też się trochę nauczyć. No a później z doświadczeniem zaczęliśmy z tych hurtowni sami zamawiać, ale oni często też nam wyliczają.
A teraz doszło do takiego czasu, że ten nasz kierownik budowy wylicza te materiały razem z ekipą remontową, ale wtedy mamy tą pewność, że te materiały nie zostały policzone z nadwyżką też i nie wiadomo, co się później z tymi materiałami stanie. No i zamawiam od nas z hurtowni budowlanej, my płacimy za to i my też później odbieramy to i sprawdzamy, czy według listy wszystko jest. No i ekipa remontowa to wtedy wnosi.
No dobrze, a czy sprawdzacie, no zamówiliście ileś płytek, różnych rzeczy, które są potrzebne, czy sprawdzacie potem, jak zostały zużyte? Czy zostało zużyte wszystko, czy jakieś nadwyżki zostały, czy oni sobie wzięli?
Znaczy to na bieżąco sprawdzamy, ale no oczywiście no niektórych rzeczy nie da się. Jeśli zniknie jeden, dwa worki jakieś tam kleju czy jakieś tam płyty, to nic nie zrobimy. Z takiego praktycznego case'u to kiedyś rozmawialiśmy z takim inwestorem tutaj szczecińskim i powiedział, że kiedyś współpracował z kimś i zamawiał materiały, płacił za te materiały, a ta osoba, która odbierała te materiały, zanosiła je dwie klatki obok na inną budowę swoją, nie? I oni się dowiedzieli po jakimś tam czasie, że ten remont na tamtej budowie został zrobiony z ich materiałów, a tamta osoba zniknęła nagle, nie? I oni nie mieli tych materiałów na jakieś 15-20 tysięcy na swojej budowie. Więc można? Można. I to jest właśnie to, jak się też nie pilnuje i nie sprawdza tych wszystkich zamówień.
Czyli nadzorowanie, tutaj to jest kolejne nagranie, przy którym wychodzi, że nadzorowanie tego i ludzi, materiałów, procesu remontowego to bardzo kluczowe rzeczy.
Tak, ja myślę, że przy inwestowaniu nieruchomości to jest główna przyczyna jakichś tam opóźnień bądź źle wykonanych prac, czyli brak nadzoru nad ekipą remontową i brak nadzoru nad materiałami budowlanymi, które zamawiamy, bo moim zdaniem nie można oszczędzać na materiałach budowlanych, bo na przykład takie płyty same GK do zrobienia ścian działowych w Castoramie to po prostu jest shit, że to tak naprawdę w rękach się rozwala, a nieraz w hurtowni budowlanej jak nam się uda dobrze dogadać i uzyskać zniżki poprzez nawet rozmowy z inwestorami z otoczenia, bo oni często robią już dłużej te remonty i mają te zniżki, to nieraz za tą samą cenę bądź nawet lekko drożej mamy materiał, ale 3-4 klasy jakości wyżej, nie? A zależy nam na trwałości jednak tych remontów.
Okej. To wynika z doświadczenia Daniela, który się nim podzielił. A jakie Wy macie doświadczenia, jeżeli chodzi o materiały na remonty, doświadczenia z ekipami remontowymi? Podzielcie się proszę w komentarzach. A my żegnamy się z Tobą. Żegnają się
Daniel Makowski, dziękuję.
Andrzej Burzyński. Dziękuję również.